I teraz od września, od lipca jeszcze 40 zł dojdzie. Będzie 900 zł, prawda?
Miesięcznie 900 zł czynszu.
I co? I pójdzie pan do biurka jakby co?
Nie. Jeżeli tu wszystkie sądy, wszyscy pójdziemy. Wszyscy pójdziemy. Ja tego tak nie zostawię, tylko dlatego, że to z moich pieniędzy było budowane. Ja w tamtym czasie pracowałem, proszę panią, i w tamtym czasie wszelkich 13, 14.
W skrócie.
Nie mogę ich powiedzieć, bo skończy się tym, że będę krytykowana, wytykana. Pan prezydent ma pieniądze z naszych podatków, zatrudni sobie prawników i zanim dojdzie do sprawy, zostaną wprowadzeni mieszkańcy w błąd. To jest też tajemnica, my ją zaproponujemy, przedstawimy, wyciągniemy. Dziękuję bardzo.
A jest pani zadowolona, że to na komisji stanie?
W ogóle pierwszy raz zostaliśmy potraktowani jak mieszkańcy Wałbrzycha.
Ile pan dostaje renty?
Tak jak tutaj jest, 637 zł. Złoty z dochodu 1060 zł, komornik bierze 25%. Między innymi za mieszkanie, bo w tamtym czasie, tak, tyle zostaje mi na życie.
Czyli tyle panu zostaje. Ile pan płaci za mieszkanie?
W tej chwili 860 zł płacę, a od lipca wiem, że poszły metry do góry, no to będę płacił 900 zł. Oprócz tego to, co to razem jest wszystko wliczone, nie?
A media, światło, tak?
Bez światła, bo światło oczywiście osobno, nie?
Czyli w sumie ile pan ma opłat miesięcznie?
No, w sumie 860 i plus przez 2 miesiące prąd, nie? W granicach 100 zł, nie?
Czyli jakieś 200-300 zł panu brakuje, żeby pan na zero wyszedł bez jedzenia.
120. No dokładnie, no tak to wygląda, no.
A ile lat pan pracował?
O, 26 lat pracowałem w tym zakładzie.
I tyle panu każą za mieszkanie płacić. Wałbrzych.
To znaczy z chwilą jak przejął TBS, bo oni stopniowo te podwyżki robili, no a w tamtym okresie, kiedy gospodarka była w recesji, to mój jedyny dochód to była renta. Żona nie pracowała, nikt nie pracował.
Czyli pan jest jaki teraz?
No, teraz jestem rencistą, nie? No.
Bo tu jest taka ładna rzeźba, to właśnie można to porównać, tak?
A no tak, no to magii.
Tak, tutaj przed ratuszem.
No i tak człowiek żyje z dnia na dzień i wystarczy, jak teraz przykładowo syn by stracił pracę, albo któraś osoba zmarła, żona lub ja, i leżymy. Nie.